Katarzyna Brzezina. Fragment książki Przygody Oktawiana. Wydawnictwo Warszawska Firma Wydawnicza. Oktawian i zaczarowany las. Gdzieś w wielkim świecie są magiczne lasy, góry i pagórki pełne magii, przyjaznych zwierząt, kolorowych stworzeń, mówiących drzew oraz cudownych roślin. I właśnie w jednym z takich magicznych miejsc żył bardzo odważny chłopczyk o imieniu Oktawian. Oktawian był bardzo radosnym chłopcem. Kochał przyrodę i zwierzęta, które były dla niego tak ważne, bo czuł, że są jego rodziną. Tak, dobrze słyszycie. Rodziną. Oktawian mieszkał w lesie. Nie wiedział, jak to się stało. Zresztą nikt tego nie wiedział. Znalazła go mądra sowa, która dogląda lasu nocą, bo jak zapewne wiecie, sowy bardzo dobrze widzą w nocy. Pewnego dnia radośnie poinformowała wszystkich o znalezionym chłopcu i w taki właśnie sposób Oktawian został obywatelem lasu. Zresztą niezwykłego lasu, o czym przekonacie się już niebawem. W głuszy żyli wszyscy w zgodzie i bardzo się kochali. A Oktawian, mimo tego, że był jeszcze małym chłopcem, był bardzo odważny. Stał na straży całego lasu, doglądał go, a przede wszystkim dbał, aby rozwijał się w harmonii. Nie było możliwości, by ktokolwiek dostał się na teren lasu niezauważony przez Oktawiana. Za swą odwagę otrzymał nawet tajemniczą odznakę podczas snu. Nikt nie wiedział, jak to się stało i kto za tym stoi, ale gdy tylko z samego rana przebudził się, zobaczył na swoim ubranku śliczną, błyszczącą odznakę odwagi. Dni mijały Oktawianowi bardzo radośnie. Często rozmawiał ze zwierzętami, uwielbiał zabawy, coraz to nowsze swawole. Wsłuchiwał się też w rozmowy starych drzew, zapamiętując zasłyszaną mądrość, sięgającą wielu, wielu lat wstecz, czasem nawet wieków. Czytał Czarek Papaj.